Cześć, witajcie, z tej strony Leth i witam was w kolejnym odcinku Game News. I w dzisiejszym odcinku dowiemy się trochę więcej na temat dodatku multiplayer do Don't Starve, zapowiedzi Far Cry cztery, nowego Battlefielda Hardline oraz zapowiedzi nowej Forzy Horizon na Xboxa. Don't Starve Together. Już wkrótce pojawi się taka możliwość. Twórcy gry zapowiedzieli właśnie darmowe rozszerzenie, które przyniesie ze sobą tryb multi. Będzie to dodatek wprowadzający do gry możliwość walki o przetrwanie w grupach składających się z maksymalnie czterech graczy. I choć Don't Starve Together będzie można pobrać za darmo, cena gry wzrośnie po wejściu trybu sieciowego w fazę testów alfa. Ubisoft oficjalnie zapowiedział Far Cry cztery, jednocześnie potwierdzając plotki, o których wspominaliśmy już wcześniej. Akcja nowej odsłony serii rozgrywając się będzie w niebezpiecznym rejonie Himalajów. Far Cry cztery ukaże się na PlayStation cztery, Xbox One, PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt oraz P C dwudziestego listopada tego roku. Pierwszy raz rzucimy okiem na Far Cry cztery na tegorocznym E trzy, które odbędzie się już w przyszłym miesiącu. Tymczasem możemy pooglądać obrazek promujący grę, na którym widać człowieka, który niepokojąco przypomina Sir Patricka Stewarta. E A podzieliło się ze światem krótkim teaserem Battlefielda Hardline. Zdradza on konkretną datę premiery gry, w której graczom wcielającym się w policjantów przyjdzie zmierzyć się z przestępcami. Więc dwudziestego pierwszego października możemy już oczekiwać na nową wersję Battlefielda. Forza Horizon dwa ukaże się na Xbox One, lecz fani jego poprzednika również doczekają się tej oto gry. W grze mają się pojawić setki samochodów oraz usprawniony system pogody. Premierę gry spekuluje się na jesień, a będziemy mogli jeździć po całej południowej Europie. I to już tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że wam się podobało. Ehm, no i zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka.